Siema, w dzisiejszym filmie zajmiemy się pytaniem, dlaczego sezony 5 i 6 w społeczności fanów LEGO Ninjago są aż tak bardzo lubiane. Jeszcze zanim zaczniemy, byłbym Ci wdzięczny, gdybyś zasubskrybował mój kanał, zawsze możesz go później odsubskować. Z góry dziękuję. Sezon 5 Opętanie i sezon 6 Skybound przez fanów Ninjago został wybrany jako te najlepsze, ale teraz stawiamy pytanie, dlaczego akurat one? Odpowiedź jest stosunkowo prosta. Oba sezony mają znakomicie dobrych antagonistów. W przypadku Moro i Nadakana doskonale rozwinięte ich wątki i fabułę, co na pewno przykuło uwagę niejednego młodszego lub starszego fana LEGO Ninjago. Także miały elementy żartobliwe
O, jest i mój ulubiony Nindroid. <laughs> Cole stał się duchem? A? <laughs> Jay jakby się skurczył i <laughs> jest mój Kai.
Ej, ale jak to się skurczyłem?
lub też takie momenty, które trzymały mega mocno w napięciu. Również mieliśmy okazję zobaczyć inne postacie w akcji, jak na przykład Skylar i Ronina. I nie mieliśmy tylko stałej grupy ninja, która cały czas walczyła, co samo robiła, bo po prostu poznikali. I właśnie sądzę, że te powody stanowiły te sezony wysoko w rankingu i raczej ciężko będzie je kiedykolwiek przebić, lecz kto wie. Jeśli jednak się ze mną nie zgadzasz i masz odmienne zdanie, może jakiś sezon czwarty, trzeci ci bardziej przypadł do gustu, podziel się ze mną w komentarzu tam na dole. I jeszcze byłbym Ci wdzięczny, jakbyś strzelił takiego lajka. Słyszymy się już niebawem i cześć, siemano.